Rusza kolejna edycja naboru wniosków o przyznanie pomocy na budowę i modernizację dróg. O dofinansowanie mogą ubiegać się zarówno gminy, jak i powiaty z terenu województwa małopolskiego. Jak podkreśla marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski, tym razem pula jest większa. Samorząd dysponuje środkami finansowymi w wysokości stu milionów złotych.
Specjalnie podkreślam te sto milionów, dlatego że no to jest mniej więcej równowartość tego, co my przekażemy na organizację Igrzysk Europejskich. To chcę podkreślić, żeby, żeby czuć ten, ten wymiar tej kwoty.
Beneficjenci będą mogli składać wnioski od drugiego listopada do szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak wyjaśnia marszałek Witold Kozłowski, pomoc będzie przyznawana w formie refundacji części poniesionych kosztów.
Każde dofinansowanie będzie na wysokości sześćdziesięciu trzech i sześćdziesięciu trzech setnych procenta wydatków kwalifikowanych, ale wniosek nie będzie mógł przekraczać pięciu milionów złotych, więc mamy nadzieję na to, że wiele gmin właśnie odległych od centrów będzie mogło skorzystać i też poprawić te drogi, które przede wszystkim służą tej głównej komunikacji w tych mniejszych ośrodkach.
Otrzymana kwota pozwoli na przeprowadzenie inwestycji drogowych. Co ważne, nie są to tylko budowy dróg, podkreśla Roman Wcisło, zastępca dyrektora Departamentu Funduszy Europejskich Urzędu Marszałkowskiego w Krakowie.
Również budowa chodnika, oświetlenia, przebudowa na przykład mostu, jeżeli przebiega w ciągu drogi gminnej czy powiatowej. No jest to szeroko rozumiana przebudowa infrastruktury drogowej w Małopolsce.
Roman Wcisło dodaje, że wstępna lista gmin, które zakwalifikują się do otrzymania pomocy, będzie znana w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dla zainteresowanych podmiotów przeprowadzone zostaną też szkolenia.
Planujemy takie szkolenia najprawdopodobniej online, bo jednak widzę, że część gmin naszych beneficjentów przyzwyczaiła się, że no bez wychodzenia z domu, czy z Gorlic, czy z Chrzanowa, czy z Zakopanego mogą jednak wziąć udział i nawet wolą, tak, więc, więc będzie spotkanie online dla beneficjentów. Wnioski można składać najlepiej u nas tutaj na parterze w budynku w Departamencie Funduszy Europejskich od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej.
Warto dodać, że w pierwszym naborze dofinansowanych zostało osiemdziesiąt pięć inwestycji na łączną kwotę sześćdziesięciu milionów złotych. Drugi nabór został zwiększony o czterdzieści milionów. Termin realizacji dofinansowanych inwestycji wyznaczono do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.